Dzień dobry, zapraszam Was bardzo serdecznie na śniadanie prasowe z okazji reotwarcia Centrum Handlowego Janki. Spotykamy się tutaj we środę, 21 sierpnia o godzinie 10. Centrum Janki prezentuje się wspaniale. Trwają ostatnie przygotowania i prace i już niedługo chcielibyśmy Wam pokazać efekt końcowy. Podczas spotkania zobaczycie Centrum Janki w nowej odsłonie, ale również uzyskacie informacje na temat inwestycji. Tego dnia rozpoczynamy również pięciodniowy cykl nieskończenie wielu atrakcji przygotowany dla naszych wszystkich klientów. Zapraszamy Was również z całymi rodzinami. Całe wydarzenie będę miała przyjemność poprowadzić dla Was, dlatego koniecznie wpiszcie do kalendarza datę 21 sierpnia o godzinie 10 Centrum Handlowe Janki. Paulina Smaszcz-Kurzajewska, do zobaczenia, czekam na Was.